Szanowaną osobą w naszej szkole jest pani Krysia. Zawsze radosna i uśmiechnięta, wyrozumiała i cierpliwa. Pamiętamy także o panu Kazimierzu Knioła. Dziękujemy im za to, że są z nami. Pragniemy dzisiaj zadedykować kochanej pani Krysi i drogiemu panu Kazimierzowi ich ulubioną piosenkę Moja Matko, ja wiem, którą zaśpiewają Kacper Rybarczyk i Szymon Milczarek oraz chór uczniów naszej szkoły. Zapraszamy.
Moja matko, ja wiem, tyleś nocy nie spała, gdym opuszczał mój dom, aby iść w obcy świat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie, wzorzysty i barwny jak kwiat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie, wzorzysty i barwny jak kwiat. Na nim kwitną do dziś tulipany i wiśnie, żywa jest kwiatów woń, śpiew słowika wśród bzu. I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech, nade wszystko kochane twe oczy i barwne są tu. I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech, nade wszystko kochane twe oczy i barwne są tu. Gdy mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, w szumie krzewów i traw wspomnę te dawne dni. Na zwalonym przez burzę starym pniu lniany ręcznik rozwinę. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy. Na zwalonym przez burzę starym pniu lniany ręcznik rozwinę. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy.